Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie i tak jak już widzicie po tytule, Tryfonka zwariowała i zakupiła bardzo drogi kalendarz. Kalendarz, który kosztował mnie około osiemset złotych i jest to kalendarz od Lancome. To pudło wygląda tak, jest bardzo eleganckie. A dlaczego w ogóle tak się, że tak powiem, zainteresowałam tym? Ano dlatego, że śmiałam się do Madzi Racji Pielęgnacji, jak rozmawiałyśmy, że Madzia zinfluensowałaś mnie i jak wracałyśmy z Turcji, kupiłam sobie to serum od Lancome, bo to jakoś w tej strefie bezcłowej było w całkiem rozsądnej cenie. W związku z tym, już nie pamiętam, około chyba czterysta złotych, więc umówmy się, też nie mało. Natomiast powiem Wam szczerze, że używam go już jakiś drugi tydzień i rzeczywiście chyba coś w tym jest, że to jest bardzo dobre serum, ale to jeszcze poużywam i się wypowiem. Natomiast właśnie w związku z tym, że stwierdziłam, że właśnie, że zarówno to serum, jak i krem pod oczy, bo też krem pod oczy sobie kupiłam, bardzo mi się podobają, to sobie myślę, dobra, kupię ich kalendarz. Mam nadzieję, że tutaj nie ma samych miniaturek, takich mini miniaturek, bo się wkurzę. <laughs> Ja jak zwykle staram się nie podglądać, wiecie, no jak jest coś na głównym zdjęciu, no to gdzieś coś się rzuca w oczy, ale nawet nie pamiętam. Ja to kupowałam na stronie Lyko i to jakby wyniosło mnie najtaniej. W każdym razie, no mówię, mam nadzieję, że tutaj jakieś pełnowymiarowe produkty się znajdują. O, teraz zobaczyłam, że... Ej, zobaczcie, tutaj wszystko jest narysowane. Więc mam nadzieję, że było warto wydać te pieniądze. Dobra, bez zbędnego gadania, bo ja się nie mogę doczekać. Otwierajmy. No i spójrzcie, samo to pudełko prezentuje się bardzo, ale to bardzo elegancko. I ja myślę, że można nawet, wiecie, komuś sprezentować, zrobić taki spersonalizowany kalendarz. Ja tak robię dość często moim przyjaciółkom, że po prostu wkładam tam zupełnie inne rzeczy, tak, no nie te, które są tutaj w tym konkretnym, ale wykorzystuję to opakowanie, a to jest mega, mega eleganckie. A, to takie jest, aha, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wiecie co? Bo ono jest zrobione tak bardzo ładnie, zaraz Wam pokażę. No więc chciałam powiedzieć, że to się prezentuje bardzo ładnie i tak naprawdę, gdybym ja tutaj miała miejsce i mogła sobie, wiecie, postawić na jakiejś komodzie, to mogłybyśmy otwierać to razem na zasadzie vlogmasów i tak dalej. No nie mam tu miejsca, tutaj od razu jest ściana za, wiecie, za tym tłem, tak więc y, ja myślę, że bez zbędnego gadania zabierzmy się do oglądania, bo jestem mega ciekawa, czy bardzo przepłaciłam, czy jednak jest to kalendarz, który opłacało się kupić. Dobra, zaczynamy. Jedyneczka. Wszystko jest bardzo ładnie zapakowane.
I od razu na dzień dobry mamy La Vie est Belle, czyli ich takie kultowe już perfumy. I to nie jest jakiś bardzo mały rozmiar, bo tutaj nie wiem ile jest, czy ślepa jestem, nie widzę. Ale no to na jakieś, wiecie, ładnych kilkanaście psiuknięć nam wystarczy. Bardzo ładnie pachną. Są takie słodziutkie, delikatnie owocowe, są przepiękne. Dobrze, dobrze. One są takie marzankowe. No to jedynka już mi się podoba. Sprawdzamy dwójkę. Oj. Aha, to nie jest takie proste. No i powiem Wam, że tu są miniaturki, ale to są miniaturki, ale nie mini miniaturki, bo mamy tutaj ich krem, którego ja jeszcze nigdy nie używałam, więc jestem go bardzo ciekawa, chętnie przetestuję, ale zobaczcie, że tutaj jest piętnaście mililitrów, w związku z tym, no jest to już taka próbka, po której jesteśmy w stanie stwierdzić, czy ten krem coś robi na naszej cerze, czy też nie. I to jest żel krem nawilżający i jakby wygładzający. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj jest, wiecie, w środku, w, w składnikach aktywnych. No, muszę poczytać. Trójka. Co to, trójki nie ma? Ach, ślepota. O, już widzę, że trójeczka bardzo fajna. I to jest kremik, który ja miałam kiedyś, bardzo go lubiłam, nawet miałam sobie kupić taką, wiecie, pełnowymiarową wersję. Natomiast wtedy jakoś zapoznałam się z doktor Ireną Eris i, i w końcu zrezygnowałam, więc bardzo się cieszę, że tutaj mamy taką miniaturkę piętnaście mililitrów. Tak więc taka całkiem porządna miniaturka. Bardzo jestem zadowolona. Wiecie, im więcej pielęgnacji, takiej dobrej pielęgnacji, tym lepiej. Tym bardziej, że tak jak Wam powiedziałam, zaczęłam używać tego serum i rzeczywiście wydaje mi się, że on bardzo ładnie pojędrnia skórę. No ale to o tym kiedy indziej, wiecie, może jakieś bardzo drogie kosmetyki warte swojej ceny i tak dalej, i tak dalej. Coś takiego nakręcę. Natomiast prawda jest taka, że jeżeli ktokolwiek jest w stanie mnie zinfluensować, to jest to właśnie <laughs> Madzia Racja Pielęgnacja. Jeżeli jeszcze jakimś cudem nie znacie Madzi, to ja Wam zostawiam do niej na dole w opisie kontakt, w sensie tak, zostawiam jej Instagram i może jeszcze jej blog, chociaż nie wiem, czy ona ten blog nadal prowadzi, ale to jest skarbnica wiedzy wszelakiej, jeżeli chodzi o um, składy kosmetyków, jeżeli chodzi o to, jak kosmetyki działają, ponieważ Madzia jest technologiem, jest chemikiem, tak więc osobą, która naprawdę na temat składników aktywnych wie wszystko. Dobrze, to teraz czwóreczka.
To wiem, co to jest, wiem, co to jest, wiem, co to jest. Tresor. I tutaj mamy taką piękną miniaturkę, perfum Tresor one chyba się nazywały, jakoś tak. I słuchajcie, ja do tego zapachu mam olbrzymi sentyment, ponieważ były to jedne z pierwszych drogich perfum, jakie kiedykolwiek w życiu dostałam, więc potem miałam do nich olbrzymi sentyment. One właśnie też są takie słodkawe, takie właśnie w stylu Lancome. No jak na razie to jest dobrze, to jest dobrze. Piątka. Piątka jest tutaj i piątka jest taka długa. O, gdzie lecisz, choliero? No i piątka. I tutaj mamy klasyka gatunku, czyli ich najbardziej klasyczną maskarę. Ja ją, przepraszam, ja ją kiedyś miałam, używałam bardzo dawno temu. Jestem bardzo ciekawa, jak teraz moje rzęsy będą się z nią lubiły, czy też nie. To teraz szóstka, Mikołajki. No i w szóstce mamy taką miniaturkę pomadki w takim dość ciemnym, więc takim trochę nie moim odcieniu. To jest taki bardzo ciemny, pomidorowy, czerwony, więc ja ją odłożę i po prostu może jeszcze zdążę przekazać na bazarek, wiecie? Bo tak, to jest bardzo, bardzo dobry pomysł, dlatego że to nie jest odcień, którego ja będę używać, natomiast może ktoś się skusi. To teraz siódemka. I w siódemce też mamy pomadkę taką maleńką. No i tu jest też raczej nie mój odcień, tak mi się wydaje, bo on jest taki właśnie brązowawy, dość ciepły, więc obawiam się, że to może mm, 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 nie współgrać ze mną, ale nad tą się jeszcze zastanowię, bo jest jaśniejsza niż tamta, natomiast być może będzie do wylicytowania na bazarku. To była siódemka, to teraz ósemeczka. W ósemeczce mamy miniaturkę toniku, ale to nie jest znowu jakaś bardzo mini miniaturka, ponieważ tu mamy pięćdziesiąt mililitrów, czyli to jest taka odpowiednia wielkość, żeby zabrać ze sobą gdzieś na wakacje. Teraz mamy dziewiątkę i znowu mamy tusz do rzęs, tym razem w tej wersji Drama. I jest to miniaturka, też bardzo chętnie sobie ją przetestuję. To teraz dziesiątka. I w dziesiątce również miniaturka tuszu. I tutaj mamy ten Teint Idol, czy Idol jakkolwiek bądź, ale to jest bardzo fajna maskara, jedna z moich ulubionych. I to jest jedna z niewielu drogich maskar, które jak wiecie, gdzieś zobaczę na jakiejś dobrej promocji, to sobie po prostu kupuję. Bo wiecie, że ja maskary tu kupuję bardzo rzadko, ale już jeżeli to właśnie te Teint Idol bardzo, bardzo mi pasują. To teraz jedenastka.
Jedenastka jest taka spora. I tu w jedenastce też mamy tonik z tej chyba linii różanej. Tak, Rose osiemdziesiąt. I to jest rozświetlający i rewitalizujący lotion. Tak więc też fajna rzecz. Tego nigdy nie miałam, też chętnie wypróbuję. Dwunastka. I w dwunastce mamy taką maleńką, po prostu czarną kredkę. To jest po prostu czarna kredka, taki ich kol. One z tego co pamiętam są bardzo miękkie, dobrze się rozcierają i to chyba właśnie oddam też na bazarek. Zobaczę, że tak powiem, no muszę, muszę podjechać tam do Natalki i właśnie mam jeszcze kilka rzeczy, które mi doszły i chętnie, chętnie jeszcze na ten bazarek przeznaczę. Sprawdźmy trzynastkę, czy będzie pechowa. Co to? O, tutaj to było aż zaklejone. Dlaczego? A, tutaj mamy też pięćdziesiąt mililitrów e, takiego płynu do demakijażu. I to jest, słuchajcie, mleczko właściwie. Mleczko, mleczko do demakijażu. Też go nigdy nie używałam. Jestem bardzo ciekawa, jak na moich wrażliwych oczach. E, tak więc spróbuję i dam Wam znać. Jak na razie to tylko te pomadki takie, wiecie, nie moje, trochę nietrafione, znaczy trochę nietrafione, w sensie, no wiecie, no nie zawsze każdy kolor każdemu pasuje. Tak więc te pomadki takie są, są, ale w razie czego będą oddane na bazarek, pójdą na szczytny cel, więc ja jestem zadowolona. Czternastka. Ok, i tutaj mamy Lancome Genifique i to jest to ich takie kultowe serum. Z tego co pamiętam, ono zawiera bardzo dużo probiotyków, jeżeli się oczywiście nie mylę, ale ja go właśnie kiedyś miałam i ono działa bardzo rewitalizująco na skórę, tak? Czyli odbudowuje warstwę hydrolipidową, jeżeli dobrze pamiętam, i działa bardzo dobrze na fibroblasty. Ale, ale co tutaj jest jeszcze, to dokładnie wiecie, nie pamiętam, tak mi coś w głowie świta, że w tym Genifiku to coś takiego było i tutaj mamy dziesięć mililitrów. To teraz piętnastko, gdzie jesteś? Uuu, tu jedziemy na bardzo bogato. No i tu mamy już tylko pięć mililitrów tego kremu Absolu. To jest miniaturka kremu pod oczy. Bardzo chętnie wypróbuję i sprawdzę, czy rzeczywiście jest wart takich pieniędzy, ponieważ w takiej klasycznej, peł-, pełnej wersji, czyli trzydzieści mililitrów, to on kosztuje tam, nie pamiętam, coś koło tysiaka. Mhm. Tak więc tego cudeńka to ja jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Cóż jest tutaj takiego, wiecie, niesamowitego w tym kremie i co on takiego robi pod naszymi oczami, że tyle kosztuje i czy, wiecie, czy to jest warte tego. Zastanawiam się tak z drugiej strony, czy dobrze, że to się tutaj znalazło. Z jednej strony się cieszę, a z drugiej strony już się boję, bo jeżeli on zrobi jakieś cudawianki pod moimi oczami, hmm, To wiecie, potem będzie człowieka kusić, żeby coś takiego mieć. Więc sama się zastanawiam, ale no dobra, cieszę się, że to jest. No cieszę się, cieszę się, że to tutaj jest. Dobrze, jak na razie uważam, że kalendarz jest naprawdę spoko. Potem ja podliczę mniej więcej, wiecie, w przeliczeniu na mililitry, tak po prostu zrobimy, że w przeliczeniu na mililitry będę dawała Wam cenę tutaj i w przeliczeniu na mililitry ile taka miniaturka może, jaka jest jej wartość. O, w ten sposób, nie to ile kosztować, tylko jaka jest jej wartość. Mhm. To teraz jedziemy do szesnastki. O, szesnastka też jest zaklejona. I tutaj mamy znowu jakiś płyn. I tutaj mamy tonik Comfort, nawilżający tonik. I on jest taki, widzicie, taki mleczny, więc może rzeczywiście to jest coś, co mm, tak łagodzi na przykład skórę podrażnioną, albo może to jest właśnie taki do cery naczynkowej, no bo wiecie, w różowym kolorze to tak dość często bywa. Nie wiem, poczytam, w razie czego, jeżeli będzie coś bardzo ciekawego, tak, to gdzieś tutaj na górze Wam dokleję informację. Natomiast no, jestem ciekawa i zadowolona, bo wiecie, no, przypuszczam, że toniku od Lancome bym sobie nie kupiła sama, w związku z tym cieszę się, będę miała okazję wypróbować. Siedemnastka, gdzie jest siedemnastka? Siedemnastka, jest siedemnastka. Ok, i tutaj mamy krem, który ja mam, kupiłam go sobie, używam i to jest bardzo dobry krem pod oczy. Ja nie wiem, co on ma takiego w sobie, ale na przykład na dzień pod makijaż jest rewelacja. Wiecie, tak naprawdę ja nie wiem, co on ma w składzie. Lubię go używać. Używam, tak jak powiedziałam, od tych dwóch tygodni, ponieważ ja ten kremik kupowałam razem z, to, z tym serum, tak, co mnie Madzia zinfluencowała, i kupowałam w samolocie, bo naprawdę był w bardzo, bardzo przystępnej cenie. Osiemnastka. Gdzie osiemnastka jest? Osiemnastką, gdzie jesteś? Powiedz mi, kobieto. A, osiemnastka to jest w ogóle tutaj taka szufladka. Poczekajcie. Wysuniemy ją. Dam radę wysunąć? Dam radę. To jest chyba pełnowymiarowa paleta. Nazywa się French Nude. Oczywiście muszę zobaczyć. No i powiem Wam, że wygląda bardzo, bardzo zacnie, łącznie z tym, że spójrzcie, tutaj mamy taką instrukcję obsługi, co gdzie nałożyć na oko. I ten błysk, który tutaj się znajduje, on wygląda na taki wielowymiarowy. To nie jest taki błysk po prostu perłowy, tak zwany elegancki, wiecie o czym mówię? Tylko on wygląda bardzo, bardzo ciekawie. No z całą pewnością jakiś makijaż tym zrobię. No i do tego dołączone są pacynki. Pacynkami bardzo fajnie się maluje i wiecie co? Zrobię sobie takie chyba wyzwanie. Zrobię sobie makijaż pacynkami bez pędzli. Co wy na to? Napiszcie mi koniecznie na dole, czy chcecie, co bym coś takiego y, nagrała.
Hmm? Mam tu dwie pacynki, czyli w sumie cztery strony, pięć cieni, damy radę. No to z tego jestem bardzo zadowolona, bo taka paletka pewnie ze dwie stówy kosztuje, jak nic. Mm, osiemnastka, dziewiętnastka. A tutaj co my mamy? A tutaj mamy perfumowany balsam do ciała La Vie est Belle. Bardzo się cieszę, ponieważ jak wiecie, ja jestem fanką pachnących balsamów. Uwielbiam. Ja, jak ja wychodzę spod prysznica, to ja muszę pachnieć. Po prostu dla mnie bez zapachu bądź śmierdzące w mojej ocenie jakieś, nie wiem, żele bądź balsamy, to chociażby nie wiem, co miały mi robić na moim ciele, nie mają racji bytu w tryfonkowym świecie. Więc z tego też bardzo się cieszę i tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów. No to zbliżamy się do końca, szukamy dwudziestki. Uuu. Kochani, tutaj mamy do kompletu ten krem z serii Absolu. Tu mamy piętnaście mililitrów i ja z tego, i z tego, co ja widziałam, to kosztuje po prostu jakieś dramatyczne jak dla mnie pieniądze, więc jestem mega ciekawa i bardzo się cieszę, że mogę go przetestować. No ale sama ta miniaturka jest taka właśnie ciężka. Tutaj mamy chyba szkło, co umówmy się, dla mnie wcale nie jest bardzo na plus, no ale to taki, wiecie, luksusowy produkt. Czuć, że jest <laughs> luksusowo. A czy będzie luksus na twarzy, to dam Wam znać. No powiem Wam, że jest na bogato i ja już widzę, że ten kalendarz się opłacał. Naprawdę się opłacał. dwadzieścia jeden. I tutaj mamy, słuchajcie, kolejny balsam do ciała, tym razem o zapachu Idol. Bardzo lubię ten zapach. Ja go kiedyś dostałam w paczce P R-owej i jest po prostu wow. Szalenie, szalenie mi się on podoba. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa. Gdzie jest dwadzieścia dwa? Coś takiego. A, dobra. To ja już wiem, co to jest. To jest właśnie miniaturka tych perfum, o których Wam mówiłam, które dostałam w paczce P R-owej i to jest bardzo, bardzo elegancki zapach. To jest, wiecie, z tych kategorii takich wieczorowych. On mi się po prostu kojarzy z taką elegancką, piękną blondynką, rozpuszczone włosy, wiecie, w jakimś jasnym garniturze sobie idzie. Kobieta pewna, taka kobieta sukcesu, ale taka przepiękna. Mm. Obłędny zapach. Bardzo, bardzo go lubię, tak więc to jest bardzo na tak. Posmarowałam sobie tutaj i teraz będzie mi pachniało. Jest piękny. No to słuchajcie, to zostały nam dwa okienka, dwudziestka trójka i tutaj też jest w szufladce. O, i tutaj mamy pełnowymiarową pomadkę. Proszę, proszę, bądź w jakimś normalnym kolorze.
I ona taka jest, wiecie, klikana. Zobaczcie, bardzo ładna, bardzo elegancka. Proszę Cię. Słuchajcie, to też nie jest mój odcień. <laughs> Dlaczego oni nie zróżnicowali tych odcieni? To jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć French Cashmere. Wiecie, nie chcę jej jakkolwiek używać, no bo, no bo nie, bo to chyba nie jest mój... O, a może? Nie wiem, nad tą się zastanowię, ponieważ ma piękne opakowanie i aż mi szkoda po prostu jej gdzieś tam oddawać. Zobaczę, zobaczę, zobaczę. No i zostało ostatnie wigilijne okienko, dwudzieste czwarte. No i tego to się nie spodziewałam. Mamy Genifique w pojemności dwudziestu mililitrów, czyli tutaj mamy naprawdę dużą pojemność ich kultowego serum. I to jest ten właśnie ten koncentrat, który miałam taki malusieńki, to tutaj mamy dwadzieścia mililitrów. Czyli w sumie mam ile? To jest Advanced Genifique. Tak, to jest dokładnie to samo. Czyli tu mam dziesięć i tu mam dwadzieścia, czyli mam trzydzieści mililitrów, czyli mam pełną pojemność w sumie. A samo to serum jest przecież bardzo drogie. No, tego się nie spodziewałam, ale jestem bardzo, bardzo ukontentowana. No dobrze, kochani, to wszystkie okienka otwarte. Powiem szczerze, że jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona z tego kalendarza. Zastanawiam się, czy to pudełko da się jakoś wykorzystać, bo tutaj są takie dwie bardzo fajne szufladki, więc jakby to wszystko, wiecie, tą konstrukcję wyjąć. Wiecie, bo tutaj są troszeczkę małe te pojemności tych, tych okienek, więc nie wiem, czy to się da wykorzystać. Jeszcze zobaczę. W każdym razie, jeżeli możecie sobie pozwolić na wydanie takich pieniędzy na kalendarz adwentowy, to ja uważam, że to jest no, <laughs> pierwszy, jaki w tym roku otworzyłam, ale nie wiem, co go przebije. Naprawdę nie wiem, co go przebije. Tak więc, kochani, ja jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona z tego zakupu. No, poza pomadkami, które rzeczywiście są w nie moich odcieniach, tak wszystkich kosmetyków z całą pewnością użyję, zużyję i dam Wam znać, jak one mi się sprawdzają. Może, nie wiem, może jeden tonik gdzieś tam przeznaczę na jakiś właśnie bazarek czy coś takiego. No i na pewno tamte dwie ciemniejsze pomadki pójdą na bazarek. Co do tej jeszcze muszę się zastanowić, nie wiem, może swatcha sobie po prostu zrobię, więc no, muszę sprawdzić, jaki to jest kolor. I tyle. Dobrze, kochani, przepięknie Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. Dajcie mi znać, co sądzicie właśnie o takich drogich kalendarzach, bo coś mi się wydaje, że jeżeli ktoś miałby kupić sobie Ze trzy kalendarze po trzysta złotych, czy tam po dwieście parę, to śmiem twierdzić, że ten jeden jest po prostu wart uwagi. No dobrze, to ja teraz czekam na to, jakie jest Wasze zdanie. Całuję Was, ściskam i zapraszam serdecznie na kolejne odcinki, nie tylko z otwieraniem kalendarzy. Buziaki! Mua!